It's going down for real.
Zaczynamy. Zostawcie łapeczkę i subika i zapraszam do oglądania. Ja jestem Bo i idę rozwalić skrzyneczkę na start. I mam pierwszego Power Cubesa. Lecę po kolejnego.
I like it.
Dobra, chyba idę na środek. Dobra, chyba jeszcze rozwalę to pudło. Za chwilę zmiotę Bibi. O nie. Uff, było blisko, dobrze, że nie muszę rzuć gumy palcami. Hehe, mam 5 Power Cubesów. W poprzednim odcinku też miałem spotkanie z panią, ciekawe jak to się teraz zakończy. I z 7 Power Cubesami kończę ten odcineczek, sorki, że tak krótko. Pamiętajcie o łapeczce i subiku.